Witam Państwa bardzo serdecznie w Dębowym Dworze w Rudzie Różanieckiej. Jak wspominałam w ubiegłym tygodniu, rozpoczynamy serię nowego programu kulinarnego pod tytułem Smaki Roztocza. Prezentować będziemy dla Państwa dziś zupę rybną. Jest to jeden z naszych specjałów firmowych. Jest to zupa inna niż ta, do której są Państwo przyzwyczajeni. Jest to pomysł zaczerpnięty nie tylko z kuchni polskiej, ale połączenie kuchni polskiej z kuchnią francuską. Do przygotowania zupy rybnej potrzebujemy karpia, pstrąga, nieco cytryny, gałkę muszkatołową, biały pieprz, sól, włoszczyznę.
Bierzemy rybę, kroimy karpia, kroimy pstrąga. Dodajemy do garnka na koniec. Następnie kroimy pietruszkę, marchewkę, selera również dodajemy. Dodajemy troszkę soli, pieprzu.
Gałki muszkatołowej oraz sok z cytryny. Następnie wywar na wolnym ogniu pozostawiamy trzydzieści minut.
Położenie Dębowego Dworu u wrót Puszczy Solskiej zachęca do wypoczynku. Serdecznie zapraszamy do naszego ośrodka. Jak Państwo widzą, wokół mnie mnóstwo wody. A w tej wodzie oprócz naszego karpia szesnaście innych gatunków ryb, między innymi sum i szczupak.
Po czterdziestu minutach będziemy robili zasmażkę, którą dodajemy do zupy. Zasmażka składa się z masła, mąki. Na sam koniec będziemy dodawali świeżą śmietanę. Masło dajemy na patelnię. Czekamy, aż się rozpuści. To może potrwać minutę lub dwie. Przed zaprawieniem zupy wyjmujemy ryby z garnka i filetujemy, czyli oczyszczamy z ości.
Po oddzieleniu ości od ryby, rybę z powrotem dodajemy do wywaru. Następnie będziemy robili zasmażkę i dodawali do, do zupy. Gdy masło będzie już roztopione, sklarowane, dodajemy trochę mąki, jednocześnie mieszając. Teraz czekamy, aż się lekko zarumieni. Będziemy dodawali do zupy rybnej. Dajemy do zupy, powoli mieszając. Odczekamy jeszcze kilka minut, aż zupa się zagotuje i będziemy dodawali świeżą śmietanę. Po około czterdziestu pięciu minutach, gdy wszystkie składniki wydobędą swoje aromaty w zupie, dodajemy śmietanę w celu zagęszczenia. Dolewamy powoli i mieszamy. Zupa nabierze smaku, lekko zgęstnieje. Odczekamy jeszcze kilka minut, aby się zagotowała. Zupa jest gotowa. Zapraszamy na degustację. Mam nadzieję, że będzie smakowała.
Nasza zupka już gotowa.
Staremu za piecem zagrodzić, a młodemu chłopcu ku dziewczynie chodzić.
Na koniec dodajemy jeszcze grzanki i posypujemy natką pietruszki.
Zupa gotowa. Zapraszamy tutaj pana na degustację. Bardzo proszę. Bardzo proszę. Jak smakuje? Bardzo dobrze. Bardzo proszę. Życzę smacznego. W przyszłym tygodniu zapraszamy na pierogi, które podobnie jak dzisiejsza zupa są z karpiem. To kolejny z naszych specjałów. Zachęcamy Państwa do eksperymentów kulinarnych. Mamy nadzieję, że nasze potrawy na stałe zagoszczą w Państwa kuchniach. Do zobaczenia za tydzień.